Część czwarta, rozdział dwa. Tytuł Do ciebie, który chciałby usłyszeć coś inspirującego na temat buddyzmu. Wielu ludzi mówi, bez względu na to, ile Sawaki mówi, jego wykłady nie inspirują mnie w najmniejszym stopniu. Oczywiście, ponieważ ja sam nie jestem inspirujący. Dharma Buddy prowadzi do miejsca, gdzie nie ma nic specjalnego. Niektórzy mówią, że kiedy słyszę mowę Sawakiego, to moja wiara stygnie. W tym momencie całkiem zlodowacę ich wiarę. Taki rodzaj wiary to nic innego jak przesąd. Mówią, że mowy Sawakiego nie pobudzają żadnej wiary we mnie. One nie pobudzają żadnych przesądów. To wszystko. Nie ma nic śmieszniejszego niż starsze kobiety szukające inspiracji. Wszystko jest dla nich inspirujące, nawet jeśli jest to warte tyle, co ptasie odchody. W każdym razie idea inspiracji jest błędna. Czyż to, o czym one mówią, to jakaś osobista inspiracja? Przyjmują schronienie w Buddzie, ponieważ mają nadzieję coś z tego mieć. Jakąkolwiek sutrę weźmiesz, wszystkie one dotyczą oddania swojego ciała i życia drodze. Dlaczego więc cały świat wierzy, że religia oznacza modlenie się do Buddy o zdrowie i pomyślność w interesach? Bez względu na to, ile dobrego robi człowiek, to wszystko jest złe. Jeśli dajesz, cały czas myślisz, ja daję. Jeśli wykonujesz praktykę religijną, myślisz, ja praktykuję, ja praktykuję. Jeśli zrobisz coś dobrego, nigdy nie zapominasz o tym. Ja zrobiłem dobrze, ja zrobiłem dobrze. Czy to znaczy, że zamiast tego powinniśmy zrobić coś złego? Nie, jeśli robimy dobrze, to jest złe. Kiedy zrobimy coś złego, to jeszcze gorzej. Uważaj na robienie dobra. Ktoś, kto robi dobrze, myśli, że zrobił dobrze. Dlatego jest gorszy od kogoś, kto zrobił źle. Wierzcie mi, dla tych, co zrobili źle, jest lepiej, ponieważ przynajmniej są przez to upokorzeni. Czy to znaczy, że mamy robić źle? Powinieneś porzucić nawet to, co dobre. Jest to nawet bardziej prawdziwe, jeśli chodzi o zło. Jeśli zrobisz coś dobrego, natychmiast zaczynasz widzieć wszystko, co inni zrobili źle. Kiedy ty sam zrobisz coś źle, to siedzisz cicho, ponieważ czujesz, że sam masz coś na sumieniu. Ludzie nie kalkulują tylko, jeśli chodzi o pieniądze. We wszystkim, co robią, cały czas próbują kombinować. Dzieje się tak, ponieważ ich ciała i umysły nie odpadły. Dopiero jeśli ciało i umysł odpadają, to ten biznes już więcej się nie liczy. Odpadnięcie ciała i umysłu oznacza niezmierzoność i nieograniczoność. Kiedy ktoś znowu zaczyna się wymądrzać, mówię, twój kleik ryżowy wypuszcza parę. Znaczy to, że z pełnym brzuchem łatwo jest się mądrzyć. Walka, seks, chciwość i kłamstwa, innymi słowy istota ludzka.
Wszystko, co wymyśli ludzka istota z krwi i kości, jest błędne. Drzewo jest zielone, kwiaty są czerwone. Buddyjska nauka jest czymś oczywistym, jednak ludzie zaciemniają ją niepotrzebnymi ocenami dobre, złe, użyteczne, bezużyteczne i tak dalej. Zamiast po prostu siedzieć w zazen, ludzie próbują je czymś urozmaicić. Dlatego śpiewają swoje buddyjskie modlitwy i w jakiś sposób czują się z tego powodu uwzniośleni. Tak łatwo wpaść w ludzkie oceny szczęścia i nieszczęścia, miłości i nienawiści, dobra i zła. Rób dobrze, porzuć zło. Nie ma co do tego wątpliwości, ale czy jest jasne, co jest dobre, a co złe? Dobro i zło idą ręka w rękę. Zazen wykracza poza dobro i zło. Nie jest moralną edukacją. Zazen ma miejsce, kiedy kończą się komunizm i kapitalizm. Jeśli istniałoby coś takiego jak pustka czy nicość, wtedy nie byłaby to pustka lub nicość. Wyrażenie ujrzenie pustki oznacza, że nie ma nawet pustki, którą można by zobaczyć. Dopóki się nie rozchorujesz, zapominasz o swoim ciele. Nawet ja zapomniałem o moich nogach, kiedy były silne i mogłem chodzić i biegać. Teraz moje nogi są dla mnie tak ważne, ponieważ są słabe. Każdy, kto jest zdrowy, funkcjonuje bez bycia świadomym swojego zdrowia. To nasze słabości nas niepokoją. Kiedy nie pojawiają się żadne mentalne zjawiska, nie ma się czym martwić. Buddyzm musi uczyć wyzwolenia nie mającego nic wspólnego ze słowami i umowami. Jest to coś, co jedynie Budda może powierzyć Buddzie. Jeśli obie strony nie rozumieją tego od samego początku, to nie zrozumieją tego nigdy.